Po śmierci mojej ukochanej żony sprzedałem nasz stary dom, który budził zbyt wiele wspomnień i zdecydowałem się na zakup nowego. Wymaga on odnowy. Trzeba w nim posprzątać. Zamontować kaloryfery. To dużo pracy. Sam nie mam siły na nic. Chcę jak najszybciej wyprowadzić się ze starego domu. Samo przebywanie w nim jest zbyt bolesne. Jednak żebym mógł się wyprowadzić, zakupiony dom musi być gotowy. Wraz ze mną w nowym domu zamieszkają dwie moje córki. Pomaluj pokoje, w których zamieszkają, na jasny błękit. To ich ulubiony kolor. Proszę, pośpiesz się z remontem. Eryk Sobel. Dobra, to jest sprawa niecierpiąca zwłoki. To bierzemy od razu. Zwłoki, nomen omen. O kurde, faktycznie jest trochę burdel w tym domu. Faktycznie, trzeba przyznać. Um, ale tak domek z wierzchu bardzo ładny. Okej. No, w środku już jest troszkę, troszkę gorzej, ale nie ma źle. Dobra, kuchnia. Jest burdelik taki delikatny. Um, dobra. Mycie okienka. No okej. No jedziemy z mopem. Mop Vileda. Idealna czystość. O, dobra. Jeszcze u góry. Aha, dobra, tu zrobione. Dobra, szybko poszło. Tutaj co mamy? Aha. Dobra, to w takim razie zostawiam to. Tutaj co jest? Aha, tutaj też jest taki delikatny burdelik. Mm. Wyczyść zabrudzenia. Nie widzę tych zabrudzeń. Aha, na parapetach, dobra. Okej. Dobra, mopem obleciane. Okej, pięknie. Drugie okienko. Kurde, szybko to idzie. Dobra. Syf zbieramy. Okej, senny błękit i kaloryfer trzeba zamontować. Dobra, zaczniemy od malowanka. Dużo pucha. Dobra. I lecimy z malowaniem. A, dobra, może najpierw by farby nabrać. Um.
Okej. Dzisiaj tak swoją drogą sprzątałem w szopie, która będzie niedługo moim warsztacikiem. Tak jak mówiłem, przenoszę firmę. Będę też robił częściowo nowe studio. Ale to nowe studio to już będę dzielił z kimś, także... Także tego. Także będzie to tak wyglądało. Nie wiem, kiedy ja się wyrobię. Tak swoją drogą z tymi remontami. Szczerze wątpię, żebym w tym roku skończył. W tym roku to myślę, że kanalizację skończę i być może łazienkę. Znaczy no, biorąc pod uwagę, że jeszcze nawet za bardzo nie zacząłem, to jest <laughs> bardzo perspektywiczne. No ale nie ma wyjścia. Liczę na to, że w tym roku właśnie ogarnę sobie tą łazieneczkę i tak dalej. To jeszcze do zamieszkania tutaj nie będzie, bo to docelowo firma będzie do zamieszkania. No ale... Dobra, mamy zrobione. Um, dobra, tego nie będę sprzedawał. Ten klient tam coś mówił, że, że ta jego druga córka też lubi ten kolor, także... Także tego. Dobra, kaloryfer. O, hejo. Hejo, hejo. Znalazłeś mnie. Okej. Mm. Dobra, łóżko solid. Mm, to łóżko gdzie damy? Tam damy łóżko, bo... Tak, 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 tak. Może damy je odwrotnie. No, teraz pytanie, czy ja jutro ciebie znajdę. Jeszcze mi gdzieś uciekniesz i cię nie znajdę wtedy. Dobra, łóżeczko jest. Kompaktowe biurko. Dobra. Fajne takie malutkie biureczko. Nie, tutaj chyba lepiej będzie.
Okej. Krzesło biurowe. Okidoki. E, a, no tak, walizka na pewno. Dobra, szafa Charles. Charles Grayman. Pozdro, pozdro dla tych, co Knight Ridera oglądali i wiedzą, kto to jest Charles Grayman. Um, a ci, którzy nie wiedzą, kto to jest, to pomyślą sobie, że zwykły, szary człowiek. Dobra. No, ja wiem, że ty nic nie wiesz. Ja wszystko wiem. Dobra. Um, tu jest kuchnia, tak? Tak. No to to zrobiliśmy. Teraz to. Tu ten burdelik trzeba sprzątnąć. Gdzie są zabrudzenia? Na górze nie ma. Um, wyczyść za... Aha, tutaj przy drzwiach. Mhm, i to by było już. Dobra, tędy wszedłem. No okej, co jest tu? Łazienka. Wyczyść zabrudzenia i zamontuj grzejnik łazienkowy. Okej. Grzejnik łazienkowy od razu walimy. Jak to dobrze, że ja tej hydrauliki nie będę musiał robić u siebie. O kurde. Szarość i królewski błękit. Aha, dobra, czyli to jednak trochę inny, inny błękit niż tamten. Mm, dobra. No to jest jaki? A, dobra, nie wiem. W każdym razie inny. Dobra, czyszczenie. Okej, zaraz okno jeszcze umyjemy. Ym, zabrudzenie dziewięćdziesiąt sześć procent. A, parapet, dobra. Okej. Okieneczko jedno. Okej, i drugie. Dobra. Um, szarość i królewski błękit. Dobra, szarość. Weźmiemy S K.
I królewskiego błękitu weźmiemy S K czy M K? Dobra, S K też. Mm, dobra, zrobimy ten sam motyw, który jest teraz. To pójdzie na błękit, tamto pójdzie na szarość. Ja nabrałem tej farby? Nabrałem. Dobra. Okej. Kurde, ale idzie to malowanie. Normalnie czuję się mistrzem. Okej. Dobra. Faktycznie dobrze, że brałem. Dobrze, że brałem te mniejsze puchy. Tym razem jest tylko zwykłe zlecenie. Wczoraj kupiłem dom, wyremontowałem i sprzedałem i było z mega fajnym zyskiem. Fajnie na tym zarobiłem. Teraz stan konta, o, sto dwanaście tysięcy, bo trochę wydałem tutaj na, na te rzeczy, które już montowałem. No ale jak widać już prawie pięć tysięcy zarobiłem na tym interesie. No już ponad pięć tysięcy w tej chwili. Nie gadaj. Kurde, brakło. <laughs> Dobra. Ale jak to się stało, jak tutaj są dwa, dwa okna i to duże? Tutaj na te ściany poszła jedna puszka i to na spokojnie. A tutaj dwa duże okna. Aha, dobra. Już wiem. No, będzie okazja zobaczyć. A tak myślę... W... A, dobra, bo jeszcze bym kupił. E, ja tak sobie myślę, czy w ogóle sobie takiego streama z tą nie zrobić.
Wiesz, w tytule wpisać pierwszy raz z moją dziewczyną. <clears throat> Oczywiście za, za tym, za sterem na, na, na streamie. No, wiesz o co chodzi. Taki, wiesz, clickbait, nie? Abyśmy mieli widownię, ja pierdzielę. Z milion ludzi by nas oglądało. Dobra. Okej. Okay. Podwójne łóżko Hermes. Po co jej podwójne łóżko? No tutaj wiesz, to na, na Twitchu to nic złego, nie? Później tam najwyżej byśmy się na show przenieśli. Dobra. Mm. Taka szafa. Dobra, tę szafę tutaj pierdykniemy. Mm. Dobra, regał. Regał wyjdzie koło szafy, wejdzie. Okej. Mnie to nawet nie wiem, czy show up jeszcze działa. Dobra. Tu jest gotowe. A, stąd przyszedłem. To zrobiłem tu, tak, tak. To zrobiłem. To mi zostało. O kurde, tutaj ten syf. Co mam tutaj? Grzejnik łazienkowy, zabrudzenia. Okej. Ale przyklatkowało. Jak klatkuje, o kurde. Dobra. A gdzie ten grzejnik ma być? A, tu ma być. Ale przycina. trzydzieści F P S-ów. Dobra, chwilę poczekam, może się uspokoi. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt siedem.
No jest troszkę lepiej. Okej, uspokoiło się. O kurde. I dwadzieścia, i trzy F P S-y nagle. Co jest? Co tu się dzieje? W ogóle dlaczego? No, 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 no. Właśnie patrzę, że mi ten, że mi zegar na karcie graficznej zjechał prawie na, na tego, na te najniższe. A, i tutaj na senny błękit. Kurde. A farbę sprzedałem. Wyczyść zabrudzenia sześćdziesiąt cztery procent, dziewięćdziesiąt procent. Gdzie tu jeszcze są zabrudzenia? A, tutaj. Okej. Dobra, jedno jest. Drugie jest. Mm, dobra, ten senny błękit. Emeczkę weźmiemy. Aha. Aż się boję, jakie? Aha. A niespodziankę w sensie jaką? Bo ja nic nie wiem. Aha, zapytałaś? I co ona na to?
A. No, tym razem w sumie nic takiego. Nie postarałem się, powiem ci. Lekcji tym razem nie odrobiłem, nie miałem kiedy. Jestem nieprzygotowany do zajęć. Aha. Będziesz miała swoją niespodziankę? O kurde. Tylko żeby ona nie miała czasem tam kilku pasków na sobie też. I to takich czerwonek w dodatku. Dobra. <laughs> Żeby to nie był test. Um... A czekaj, o dobra, tu mi wszystko działa. Um, kaloryfer, jest kaloryfer. Pyk. Mam nadzieję, że to nie jest tego typu niespodzianka. Dobra, łóżko solid. Aha. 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 No to nie, to ty mów dzisiaj do mnie, wiesz, jak, jak do debila, bo... Znaczy, no to w sumie jak na co dzień. E, <laughs> bo ja dzisiaj nie kumacy. Jestem dzisiaj wyjechany jak Reksiu już.
Okej, krzesełko biurowe. Dobra, tu jest zrobione. Tu jest zrobione, ta. No to teraz jeszcze tylko to zostało. To i tutaj to. Mm. Ten kaloryfer, aha, tam z tyłu. Dobra. Okej. Okidoki. I kaloryfer. Mhm, to muszę to przesunąć. Myślałem, że się da tak wsadzić. Ale widać za mało doświadczenia we wsadzaniu. I się nie da. Dobra. Dobra. Dobra, trochę na środku stoi, ale cóż tam. Cóż ja się będę przejmował, sobie gościu przesunie w razie czego. Co ja mam zamontować? Aha, ten kaloryfer znowu. No, no, no. Otóż to. Należy dużo ćwiczyć. Aby dojść... <laughs> Dojść. E, do perfekcji. Gdzie tu jest jeszcze syf? Już patrzę u góry, ale nie widać. dziewięćdziesiąt pięć procent. Kurde, jakaś mucha po mnie łazi jeszcze. Spierniczaj.
No i kurde, no gdzie jest ten? To na stole, nie. Szafka jest urypana. Może ta kanapa jest urypana. Albo stolik. Co tu jest brudne? Włącz światło. Oświeciło mnie teraz. No i gdzie jest syf? Syfu nigdzie nie widzę. Gdzie jest ten syf? O, dobra, gdzieś tam był. Nawet nie wiem, w którym miejscu. Dobra, myjemy okno i fajrant. Zlecenie gotowe. jedenaście tysięcy na tym zarobiłem.